Jechało się bardzo fajnie, aczkolwiek nie ukrywam, że dzisiejsza jazda to takie było dość duże wyzwanie dla mnie. Dość ciężko mi się jechało, warunki, warunki bardzo trudne. Dzisiaj w zasadzie pierwszy raz w życiu <laughs> jechałem po, po kolejnach, bo moje doświadczenie z rajdami po luźnej nawierzchni jest raczej, raczej bardzo, <laughs> bardzo marne. I no, co, co dla mnie jest ważne, co mnie cieszy, stale się poprawialiśmy i mimo wszystko po cały czas widzieliśmy jeszcze, jeszcze duży zapas w wielu, wielu miejscach, co, co, co jest fajne i no do, dobrze to wróży na przyszłość na pewno.
Ten zderzak to tylko przygoda otarcie o jakąś bandę śnieżną, tak?
Jakieś otarcie się o bandę śnieżną, nawet wręcz przypuszczam, no nawet nieodczuwalne, no takich tu było dużo miejsc, gdzie, gdzie samochód nie zawsze chciał skręcić w porę, trochę gdzieś go tam po, po tej kolei nie poniosło, ale udało nam się cały czas utrzymywać bez problemu na drodze, co, co jest najważniejsze. No jutro taktyka, no stale się poprawiać, no to jest, to jest na razie to, co, co możemy zrobić. Jak popatrzę sobie na zawodników, którzy są przed nami, no to są raczej <laughs> dużo bardziej doświadczeni zawodnicy, zwłaszcza w samochodach czteronapędowych, zwłaszcza na luźnej nawierzchni. Także ciężko, żebym wymagał sam od siebie, że, żebym z nimi wygrywał, a i tak nawiązujemy walkę, yy, więc, więc jest dobrze.